Zasada 3 miesięcy. Kojarzysz taką zasadę? Jest to zasada, która mówi o tym, że potrzebujesz zaledwie 3 miesięcy konsekwentnego i zaangażowanego działania, żeby zmienić całkowicie kierunek swojego życia. Tak, dobrze słyszysz, 3 miesiące, nie 3 lata, ale chodzi mi tutaj o takie naprawdę konsekwentne działanie, gdzie po prostu odrzucasz wszystkie rozpraszacze, siedzisz naprawdę w każdej wolnej chwili i po prostu uczysz się czegoś, działasz po prostu na maksa, żeby po tych 90 dniach móc naprawdę mieć jakieś z tego rezultaty. Oczywiście nie musisz od razu rzucać wszystkiego i przez 24 godziny się tym zajmować. Możesz to również robić przykładowo gdzieś tam po pracy, poświęcając na to, nie wiem, 3, 4, 5 godzin, w zależności od tego, ile będziesz miał tego czasu wolnego. Ale chodzi o to, żebyś po prostu przez te kolejne 3 miesiące, 90 dni skupił się na czymś, uczył się jakiejś nowej umiejętności, co w rezultacie jest w stanie ci dać po prostu jakieś wyniki. No bo nie oszukujmy się, kto nie chciałby mieć dodatkowych przykładowo kilku tysięcy złotych każdego miesiąca w swoim portfelu. Dlatego jeżeli nie masz pomysłu, jak zacząć, co zrobić i tak dalej, napisz w komentarzu info albo sprawdź link w moim biogramie. Tam mam grupę, darmową grupę, gdzie między innymi pokazuję, czym ja się zajmuję i jak to w takim bardzo dużym skrócie wszystko wygląda.